Drogi pamiętniku, chcę Ci dać potężną dozę optymizmu, dużo humoru oraz spojrzenie na świat od pogodnej strony. Pokażę Ci miłość, uczucie, które jest najbardziej twórczą siłą w naszym życiu. Pokażę Ci też sporo refleksji i pytań, na które odpowiedzi szukamy przez całe lata. Niejednokrotnie się zastanawiałam, co teraz wyczytałabym w jego oczach, gdybym mogła je znowu zobaczyć. Jakże często nasze relacje z ludźmi są powierzchowne. Przechodzimy obok, nie myśląc o tym, że już nigdy więcej nie będzie dane nam przeżyć tych samych chwil. Tą refleksją kończę, ale wiedz, że niebawem wrócę. Marta.